23 października, sobota, z Ewangelii Świętego Łukasza. Panie, jeszcze na ten rok je pozostaw, ja okopię je i obłożę nawozem, może wyda owoc. Owoc potrzebuje czasu, żeby dojrzeć. Nie w pośpiechu, lecz w odpowiednim czasie, czasie, który daje mu natura, przyroda. Podobnie jest z każdym z nas, podobnie jest z człowiekiem. My też potrzebujemy czasu. Potrzebujemy czasu, aby nasze życie wydawało dobre owoce, piękne owoce. Spiesząc się, mijamy się z tym, co istotne, z tym, co ważne. Spiesząc się, często gubimy w sobie to, co jest bliskością, relacją z drugim człowiekiem. Ale spiesząc się też w naszym życiu często gubimy głos Pana Jezusa, głos Pana Boga. Trzeba nam się nieraz zatrzymać w życiu, uspokoić nasze emocje, uspokoić nasze życie i zakorzenić się w tym, co wartościowe. Jeśli ja chcę wydać owoc, piękny owoc swojego życia, to nie mogę łapać tu, tu, tu i tu. Tylko muszę zakorzenić się w czymś ważnym, wartościowym, konkretnym, w kimś, kto nigdy mnie nie zawiódł. W Chrystusie. Bóg daje nam dzisiaj szansę, kolejny dzień, może kolejny tydzień, miesiąc, rok, abyśmy w Nim się zakorzenili, abyśmy w Nim wzrastali, abyśmy czerpali soki z Ewangelii, z nauki Bożej, abyśmy żyli godnie z harmonogramem wartości moralnych, Bożych przykazań, a nie tak na szybko, na ad hoc, już teraz biegnę przez życie. Ale wtedy, kiedy rzeczywiście tym moim wyznacznikiem, GPS-em mojego życia będzie Chrystus. Ja będę przynosił owoce życia w relacji do Boga, w relacji do człowieka i w samym sobie będę to odczuwał.
Złączmy się w tej miłości, złączmy się w tej relacji z Bogiem, który czeka na nas. Otworzył przed nami drzwi do szczęścia, drzwi do miłości. To od nas zależy, czy wejdziemy, czy chwycimy Go za rękę, czy zakorzenimy się w tej glebie wiary, w glebie miłości. I będą z nas piękne owoce. Chrystus nas pozostawia znowu na kolejny czas. Z serca wam wszystkim błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, dobrej soboty.